W ostatnim odcinku totalnej porażki w trasie. Egipt, kraina piramid, kraina upałów, kraina potu. Nasi uczestnicy świetnie się bawili, biorąc udział w maratonie na pustyni, ale udało im się także znaleźć czas na szturchanie psa, gadki z wielbłądem, karmienie krokodyli i strącanie ptaków. Pokazując styl na rzece Nil, drużyna Amazonek wygrała wyzwanie. Ezekiel wypadł, wpadł i znowu wypadł. Gdy słońce chyliło się ku zachodowi na piaszczystych piaskach Egiptu, dowiedzieliśmy się, jaka kara czeka tych, którzy odważyli się odmówić śpiewania. A dziś? Kto zaśpiewa? Kto zatańczy? Kto bez wahania sprzeda swoich przyjaciół za szansę zdobycia całego miliona dolarów? Witajcie w totalnej porażce w trasie!
Mamo i tato, wszystko gra. Widzę was wciąż w moich snach. Kim chcę być, o to pytacie mnie. I myślę, że to już dobrze wiem. Ja chciałbym być sławny. Chcę blisko słońca sobie żyć. W tej drodze nie przeszkodzi mi nic. Spakowane torby na drogę już mam. Kiedyś dojdę tam. Bo ja chciałbym być sławny. Na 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 na. Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny. Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny.
Totalna porażka w trasie.
Jestem za młody na śmierć!
Wyluzuj, stary. Samolot to 15. najbezpieczniejszy środek transportu. Chyba że zdarzy się awaria. Na przykład taka!
O! Leszana nie tak chciała opuścić ten świat!
Taka ślicznotka nie wypadnie z samolotu w mojej obecności.
Ja też tak mogłem, ale kobiety uwielbiają czuć niedosyt.
Ona czuje niedosyt.
Niedosyt Alejandra?
DJ, nic nie wiesz o kobietach.
Możesz już mnie puścić, to znaczy jeśli chcesz. A chcesz? <laughs> Twój wybór, bo mnie tu jest przyjemnie.
Czyżby?
To wszystko jest fascynujące i w ogóle, ale... <laughs> Pomóżcie, bo moje 4 litery zostały się w tej dziurze!
Wygrywanie i pierwsza klasa są zdecydowanie w moim stylu. Dlatego byłabym świetnym przywódcą.
Nie potrzebujemy przywódcy Courtney, bo i tak wygrywamy.
I postaram się, żeby wciąż tak było, więc mogę być liderem drużyny.
Nie jesteś jedyną dobrą kandydatką, Courtney. Weź też pod uwagę moją przyjaciółkę Sierrę.
Twoja przyjaciółka buszuje w rzeczach Cody'ego jak zagłodzony szop w śmietniku.
Ma chyba w nosie jego sznurowadło.
Czy ktoś mógłby mi podać torebkę?
Mówi wasz kochany kapitan. Niech wszyscy zgromadzą się natychmiast w jadalni. Tak jest, wszyscy! Witajcie w dzisiejszym wyzwaniu. To...
To zadanie eliminujące czy z nagrodą?
Niezłe pytanie, Kolo, ale raczej na nie nie odpowiem.
Poprzednio wykopali dwie osoby, więc teraz na pewno będzie jakaś nagroda.
Ja chciałabym nagrodę, na przykład cukierki. Albo jeszcze lepiej buty, albo buty zrobione z cukierków.
Mam nadzieję, że wszyscy macie komplet szczepień przeciwko radioaktywnym potworom, bo zaraz lądujemy w Japonii!
Hej, ludzie! To jest przecież typowo chiński strój.
Dziękuję, Haroldzie. Pamiętajcie, że kto nie będzie śpiewał...
Zaraz! Moglibyście się trochę bardziej postarać.
Harold, każdy, kto odmówi śpiewania, będzie od razu zdyskwalifikowany.
Razi mnie u was brak ogłady kulturalnej. To jest kurcze. Kurcze!
Mogliśmy w sumie najpierw wylądować!
Tak? A po co?
Odbiło ci? Mamy teraz śpiewać?
Tak! To może wtedy pokombinuję, jak ocalić wasze tyłki! Tylko tym razem postarajcie się trochę bardziej, dobra?
Śpiewamy wciąż spadając.
Kulami już się stają.
Już życie przed oczami mknie jak film.
A bylibyśmy świetni.
Każdego byśmy zgnietli.
Nim umrzemy, tyle jeszcze można by.
Milion mieć!
Nic nie boli!
W domu mamę swą przytulić.
Wziąć Cody.
Mieć swój styl.
W dramacie tłum rozczulić. Być prawniczką.
Czuć imprezy.
Będzie trafić leży nie!
Wyposkramia!
Żarcie nazwać!
Podnieść kilogramów 100!
Lecz najpierw co tu gadać, musimy przestać spadać.
Nim ziemia przerwie nasz swobodny lot.
Rozbici na kawałki.
Nie do złożenia całkiem.
Przecież byłoby do bani to...
Dlatego ginąć szkoda!
Więc Chris, mógłbyś nam coś dodać?
Skrzydełka! Parasol!
Maszyna czasu! Spadochron!
Łóżko wodne!
Trampolinę!
Jakieś buty!
Odrzutowe!
Cień pod oczy!
Do mycia płyn!
To ja też ten płyn!
Mamy!
Pizzę, nie! Frytki i jakiś dip.
Nadal tyle można by, nim przyjdzie śmierć, nim przyjdzie śmierć! Tak dużo można by, tak dużo można by, tak dużo można by, nim umrze się.
Japonia! Super! Wiem wszystko o tym kraju.
Dzięki twojej wiedzy, brachu, właśnie wylecieliśmy z samolotu.
Byłem najlepszy na letnim obozie o feudalnej Japonii.
Naprawdę? A ja mówię po japońsku. Leszauna. Hana no yoni kirei.
Że co?
Powiedziałem, jesteś piękna jak kwiat.
Dobra, wasze pierwsze zadanie wykonacie na planie japońskiego teleturnieju. Czas na uderzenie mega ludzkiej kuli fliperowej.
Ha! Uwielbiam japońskie teleturnieje!
Super! Mój ulubiony to owocnie w brykę ding dong. Trzeba w nim wrzucić banana do samochodu, używając...
Widelca do krewetek! Rewelko!
Spójrzcie, to jest mój prywatny gong. <laughs> Dobra, jeden ochotnik z każdej drużyny dostąpi zaszczytu wejścia do tej wielkiej kuli. Potem jego koledzy z zespołu będą go obijać po całej planszy, starając się zdobyć jak najwięcej punktów. Będzie bolało! I specjalnie dla was przygotowałem też wyjątkową lokalną niespodziankę, żebyście nie czuli się samotni w kulach. Więc, drużyny, wybierzcie swoich straceńców. Zwycięzcy?
Od nas DJ.
Że co?
Luzik, tu jest twoja maskotka.
Panda? Nie! Pamiętacie, jak uszkodziłem pieska w Egipcie? Jak ci leci, kolego? Szkoda, że nie mam dla ciebie ciasteczka.
Ten wybuch to chyba sobie wymyśliłeś. Psiak wcale nie eksplodował. Po prostu się rozpadł, pamiętasz?
A ja pamiętam, jak strąciłeś z nieba małego ptaszka.
Właśnie! To okropne! Tamten pies rzucił na mnie klątwę!
Jaki śliczny! Drużyna Chris jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo słodki.
Ja jestem uczulony na sierść pandy, poważnie.
Mam to, co on.
Ja to zrobię. Dla drużyny.
Jak chcesz! Uważaj!
Ach, witaj, śliczna istotko. Pogłaskać cię? No chodź do tatusia.
A drużyna Amazonek?
Buźka Gwen by na tym skorzystała!
Niezłe. Przykro mi to mówić, ale jesteśmy w tej samej drużynie, więc lepiej wyłącz już tryb złośliwej jędzy.
Chcecie, żeby zdecydował wasz lider? A więc ja wybieram.
Dosyć gadania! Ja to zrobię!
Lepiej weź ze sobą szczoteczkę, Cody, bo twoim towarzyszem w kuli będzie... Sierra! Czas na ludzkiego flipera!
Przepraszam, przepraszam! Nie chciałem, panu, nie chciałem, nie chciałem, przepraszam, przepraszam!
Trzymaj mnie!
Dzięki, misiu. To świetny pomysł.
Łapka musi uderzyć kulę pod kątem 33,7 stopnia, żeby siła była największa.
Pomóż albo zejdź z drogi!
Przepraszam, pando!
Gdyby tak przyznawali punkt za każdy jej pocałunek!
Bylibyśmy milionerami!
Czy to jej guma? Fuj!
Nie wierzę, że skrzywdziłem to biedne maleństwo! Gdyby nie klątwa, to na pewno by się to nie wydarzyło!
Z wynikiem 462 tysiące punktów drużyna Chris jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo słodki, okazuje się bezkonkurencyjna w tym wyzwaniu i będzie miała przewagę w następnym zadaniu.
Ja chcę do domu!
Co zrobi DJ? Czy biedna panda wydobrzeje i w zemście wydrapie Mazgajowi mapę Japonii na pośladkach? <laughs> Bądźcie z nami! Będzie więcej szajbo kapihara Mikojaki akcji po przerwie. Witajcie na planie totalnej porażki! Poznacie tu kompletnych wariatów, miernych aktorów i obżartuchów.
Wyśmienite danie, smakuje mi.
Piękny mamy dziś dzień, przystojniaku.
Plan totalnej porażki. Już wkrótce. Akcja od A do Z.
Co?
Ta oryginalna perełka kinematografii to japoński zwiastun. Nasz program tutaj naprawdę wymiata.
No tak, ale to i tak nie było po japońsku. To dlaczego zdubbingowali nasze głosy?
Japończykom chyba niezbyt podobają się wasze. Przykro mi.
Wcale nie.
To prawda. Gotowi na kolejne wyzwanie? Mam nadzieję, że uważaliście, bo teraz wy będziecie musieli wyreżyserować i nakręcić waszą własną japońską reklamę. Na tutejszy rynek wprowadzono właśnie nowe słodycze. To totalnie niejadalne mniam mniam fuj rybie ogonki. Nazwałem to wyzwanie totalnie niejadalne mniam mniam fuj rybie ogonki. Reklama. Wymyślił je szef.
Mówiłeś, że zatrudnimy agencję reklamową z Tokio.
Rany, chyba masz rację. Będziecie mogli użyć wszystkich gratów, które znajdziecie w ładowni naszego samolotu. Ponieważ drużyna Chris jest naprawdę bardzo, bardzo słodki, wygrała poprzednie wyzwanie, będzie mogła wybierać jako pierwsza.
Tak!
Drużyna zwycięzców wybiera druga, a do zespołu Amazonek trafią już tylko nędzne resztki.
Widzę tu miniaturę Tokio, radioaktywnego potwora.
O tak! Owen będzie świetnym potworem! Hej, duży, zgódź się!
Al, jesteś genialny!
To super japoński pomysł, Al! Nieźle!
Noa, co myślisz?
Może być.
Powodzenia, szacowny przeciwniku.
Nie potrzebuję tego.
No pewnie, że nie. Ty masz zdolności przywódcze i wizję. Twoja drużyna ma szczęście.
No wiem, Kolo. Dokładnie, co nie?
Mam pomysł! Ostatnio jadłam w japońskiej restauracji i zamówiłam porcję pad thai. I to było...
Pad thai jest tajskie!
Na pewno? Jakoś mi to nie brzmi.
Nie bój się, Leszauna. Mam wspaniałą wizję. To będzie połączenie patosu Kurosawy i wizualnego wysmakowania Miyazakiego.
To chyba też jadłam w tamtej restauracji.
Mnóstwo zakurzonych szpargałów, które do niczego się nie przydadzą. Ugh, żegnaj, pierwsza klaso!
Czy to był...
Owen niszczyć! Owen deptać miasto! Nie tak szybko, pulchniaku. Pozwól nam dokończyć dekorację.
Smakuje jak zjełczałe rybie wnętrzności z nutą skisłej ośmiornicy oraz zapoconych kalesonów.
Proponuję rybkę pływającą w akwarium, która nagle wyskakuje z wody i zaczyna grać w koszykówkę. Genialne!
To dziecina Ada. Straszne maski, dom na odludziu i...
Nic z tego! Kolorowe światła i fajerwerki! To olśni szefa!
Słuchajcie, te pomysły są dobre!
Bez sensu! Akwarium!
Zaraz! Nasza jedyna nadzieja to cmentarna rzeźnia w takich maskach!
Jesteście nieznośni! Mam tego dość!
To ja też!
Świetnie!
Nie możemy wychodzić wszystkie naraz. To przecież nie ma sensu.
To ty pójdź inną drogą!
Sama idź inną drogą.
Ja pierwsza tędy szłam.
Jesteśmy po szyję w bagnie.
O kurczę, nie fajnie na totalu. Mam po nie pójść?
Raczej nie.
Więcej deszczu. Dużo więcej. Tu musi być bardzo posępnie.
Tak, Haroldzie.
Jestem sensei. Mów mi sensei.
Zostało wam jeszcze tylko 5 minut. I zaczynamy totalnie niejadalne mniam-mniam. I tak dalej. Za 5 minut zaczynamy.
Wiesz, co robić?
Chyba nie bardzo. To takie podniecające.
Tylko ty i ja, co?
Tylko ty i ja.
Dobra. Uwaga i kręcimy!
Już skończyliśmy, Owen. Zdejmij to wdzianko.
Ale strasznie się spociłem i nie mogę go zdjąć.
Dobra, skończyliście już kręcić, to zobaczymy te wasze cudeńka. Szefie?
Amatorszczyzna, plagiat, nudy, szmira, beznadzieja.
Jako pierwsza drużyna Chris jest naprawdę bardzo, bardzo słodki i ich szał potwora.
Straszne odgłosy reali!
O nie! To spasiony potwór! Musimy uciekać!
Puśćcie dzieci przodem!
Ale przystojniak!
Zaraz! Powstrzymamy go tym!
No, pychota!
Nie, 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 rybi ogon szczęśliwych chwil. Szczęśliwe chwile w totalnej porażce. Nie, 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 szczęśliwe chwile skończyły się. Zjedz co masz, umyj twarz.
A teraz drużyna zwycięzców i Lament Samuraja.
Wielki samuraju!
Prosimy, daj nam jeść!
Psst, DJ, teraz ty.
Ach, głód! Ten głód! Straszny głód!
Duma, honor, rybi ogon mniam, mniam, chwilę szczęścia w tej porażce. Język furczy, czas upływa. Kurczę.
Tak, to było ciekawe.
Może twój pomysł z pad thai nie był zły.
Przecież mówiłam!
To była sztuka, metafora, opowieść o smutku na ziemi i poszukiwaniu sensu i...
A teraz Amazonki!
O, to takie upokarzające.
Co mu powiedzieć?
Chris, jako lider zespołu Amazonek, to ja muszę ci powiedzieć, że nasz zespół nie...
Znalazł odpowiedniego tytułu dla naszej super reklamy.
My mamy reklamę?
Nazwijmy ją po prostu... He?
Tak! Mniam, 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 to rybi ogon szczęście w tej porażce.
Zjedzcie go, zjedzcie go, zaraz zjedzcie go! No już zjedzcie go!
Zjedzcie go!
No, dobra. I jak, szefie?
Wiesz, Chris, najbardziej wzruszył mnie film Amazonek.
Mam słabość do wybuchających pączków.
Cody, to było wspaniałe!
Powalające!
Och, on jest wspaniały, uścisk drużynowy! Wynocha!
Gratulacje, drużyno Amazonek! Szefie, powiedz nam jeszcze, kto dziś dał ciała?
Tamci goście od tego ponurego osła. To wy wyślecie kogoś do domu. Dzisiaj!
Musiałem doglądać pandę w szpitalu, zawaliłem reklamę i znowu przegrywamy?
Zaraz, nie będzie nagrody?
Cóż, mnie się podobało.
To mogłem być też ja. Ciągle mamy honor, a laski? Zwłaszcza takiego kalibru jak LeShawna. Kochają honorowych gości.
Takich jak samuraje?
Właśnie takich.
Czas na głosowanie! Na blacie w łazience frajerów znajdziecie 5 paszportów. Ostemplujecie paszport kolegi, którego chcecie się pozbyć. Łapiecie? Lindsay?
Tak, rozumiem. To naprawdę korzystne zdjęcie.
Ci, którzy zostaną w grze, dostaną fistaszki, ale jedna osoba będzie musiała wykonać skok wstydu. Dziś na pokładzie zostają Lindsay, Bridget, LeShawna. A ostatnią torebkę dostanie...
Czekaj! To ja przyniosłem hańbę drużynie. Tylko jeden czyn odkupi moje winy. Arigato, muszę mi, bo LeShawna! Najbardziej będę tęsknił za tobą.
Haroldzie, to nie jest prawdziwy miecz.
To ci się przyda! Zdrówko, Haroldzie! Chyba coś tam do mnie krzyczy. A nie, po prostu drze się ze strachu. Sayonara, Japonio! Dokąd nas teraz poniesie? Czy w drużynie Amazonek utrzyma się kruchy rozejm? Jakie inne obrzydlistwa zamierza sprzedawać szef? Na te pytania i na wiele innych raczej nie znajdziecie odpowiedzi w kolejnym odcinku Totalnej Porażki w Trasie!